Straszne to jest. Nawet jak na mnie. Tutaj akurat stoję blisko jednej z trzech prac, które należą do cyklu Narodziny Anioła. To jest taka postać czarna, prawda, dziecka, ma zaznaczoną płeć, to jest dziewczynka, która wychodzi z tego, z tej płaszczyzny płótna pokrytego tym złotem, które ma jakby sugerować absolut, doskonałość i tak dalej, i tak dalej. I to jest taka myśl, że nawet w tym doskonałym boskim porządku, jeśli nie narodzi się ten, ten anioł, który, no tutaj to jest w domyśle oczywiście, jest diabłem, Lucyferem, najpiękniejszym i tym niosącym światło, oświecenie, najpiękniejszym z aniołów, prawda? To jakby dzieło nie jest skończone, póki go nie ma. W sensie nic się nie dzieje, jest tylko nudna doskonałość, prawda? I mam trzy prace z, w tym cyklu. One wszystkie są oczywiście oprawione w takie piękne, złote, w starym stylu ramy. To też akurat ekspozycyjnie wieńczy dzieło. No i myślę, że to jest jeden z mocniejszych moich cykli, takich naprawdę emocjonalnie nacechowanych. Można to na szereg różnych sposobów interpretować. Tutaj przyszła moja znajoma na ten wernisaż, zobaczyła tutaj te figury tych dzieci i o, stwierdziła, o, czarne dziecko i to dodatkowo dziewczynka, czarny protest i tam już sobie stworzyła jakąś historię swoją, prawda? I spoko, to mnogość interpretacji, ważkość różnych tematów, które można tutaj zakonotować z tym i połączyć, jest niewątpliwie tylko in plus, tylko in plus. No i, i tak, no trochę są straszne, nie będę ukrywał, ale, <laughs> ale myślę, że wyszło całkiem nieźle i bardzo jestem zadowolony, że akurat te prace są tutaj na frontalnej, takiej głównej ścianie ekspozycji u Kasi. Myślę, że to robi robotę.